Ej, yo! Witam was w dzisiejszym odcinku. Ostatnio był odcinek, gdzie robiłem beat używając tylko perkusji. Dzisiaj wejdziemy na jeszcze wyższy level i spróbujemy zrobić beat używając tylko eight oh eightów. Melodię zrobimy z eight oh eightów, perkusję z eight oh eightów, hi-haty, snare'y, wszystko. Myślę, że ciekawy pomysł na odcinek. Zapraszam do oglądania. Wiadomo, będę korzystał z mojego najnowszego drumkitu, Divinor Drumkit. Najlepszy na rynku drumkit do robienia ambientowych beatów i nie tylko ambientowych, bo tak naprawdę możecie zrobić cokolwiek z tego. Ogólnie no polecam w chuj, zresztą sami dzisiaj zobaczycie, jakie dźwięki są w tym drumkicie. No i ogólnie będę korzystał z moich drumkitów, wszystkie są na stronie handywaves kropka com. Co, tyle, lecimy. Dobra, wezmę sobie jakiś taki dłuższy eight oh eight i zrobię z niego pad. To jest mocne, dodamy teraz na to portal. W Divinor Drumkicie jest Portal Bank, więc sobie coś weźmiemy z tego, jak to muszę wyrenderować. I teraz sobie tu przytnę i jest tak. Może jeszcze jakiś inny preset w portalu na to damy. <laughs> O kur... Ej, yo. Teraz na to dodamy Valhalla. Tu sobie coś tam pozmieniamy, mix zmniejszymy. Co jeszcze tutaj jest fajnego takiego? Hyper Chorus może. Dobra, Next Day oh eight, może z Gloriama coś wezmę. Nie, może to, coś pokminimy. Na to trzeba będzie w chuj rzeczy dodać. Ten filmik to będzie większość sound designu jakiegoś pojebanego. Ambience preset, tutaj w Valhalli, zwiększymy trochę to, zwiększymy low cut. W Universal Drum Kicie miałem sub bassy. Może z nich coś zrobimy. To może dobrze się chyba. Jakiś lead może z tego. O, dobra, ej, yo. Dobra, z tego jakiś plug zrobimy może.
Na to teraz dodamy w portalu. Crazy. Spróbuję może to wyrenderować całe. O kur... ale refleks, ja p***le, ty. Dobre, dobre to było. Osobno wyrenderujemy i te wtedy jakoś może sflipujemy. Teraz to wyrenderujemy jako całość może. Dobra, nie chce mi się robić więcej z tą melodią. Zaczynamy od hi-hatów. Weźmiemy jakiś eight oh eight. Taki musi być syczący. Dobra, z tego eight oh eighta trzeba zrobić jakoś hi-hat. Tu jest takie coś, jak wygląda jak ten. Może... Tak. Dobra. Trzeba to jeszcze jakoś... Fresher. Dobra, no i mamy hi-hat. Dobra, teraz spróbujemy snare, ale żeby nie było tak łatwo, to nie będę znowu z tamtego eight oh eighta, bo z niego łatwo zrobić perki. Kurwa, nie wiem, jak snare zrobić. O, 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 tego śmiecia. Weźmiemy go tak. Skrócimy, spiczujemy. Na razie brzmi jak kick, ale trust the process. Fresher. Dobra, G, wyszło G. Teraz jakieś perki. Może... O, to może być git. No, jeszcze wyżej trzeba to... Ten, ten, ten ma dużo góry, więc on ma potencjał na coś. Trudno opisać, co to jest, ale może będzie fajnie brzmiało. Ej, dobra, <laughs> zajebista tekstura wyszła.
Jo! Ten też ma potencjał na coś. Taki trochę hi-hat, chuj wie co to jest. No i teraz eight oh eight, tym nie będzie problemu. Zlajerujemy to z jakimś innym. Trzeba je zmiksować ze sobą. Szczerze, w chuj się nie spodziewałem, że to tak dobrze wyjdzie. Wydaje mi się, że nikt by się nie skapł, że, że to jest jakoś inaczej zrobione. Beat jest cały zrobiony tylko z eight oh eightów. Jednak zrobienie już pięciu drumkitów jest trochę tego doświadczenia sound designu. To myślę też, że wam pokazuje, że te wszystkie dźwięki, które są w moich drumkitach, to nie są jakieś recycled shit, tylko wszystko custom, wszystko w podobny sposób jak teraz właśnie robiłem te perki, to niektóre powstają. Nie wiem, jakie następne odcinki będę robił. Zrobiłem beat samych hi-hatów czy coś. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Możecie też dać pomysł jakiś na następny odcinek. Zostawcie tą łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli podobają wam się dźwięki, z których dziś korzystałem, doceniacie tą pracę, którą robię, to zapraszam na stronę handywaves kropka com. Divinor Drumkit, najnowszy drumkit dostępny jest teraz. Wszystkie moje drumkity tam są dostępne. Chyba tyle, dzięki za oglądanie. Siemano.